No i pyk, subik.
Witajcie drodzy widzowie w kolejnym vlogu. Niedzielne popołudnie po kościółku, ale jeszcze przed obiadem. Mamy godzinę, słuchajcie, 12:25. Obiad żona na 14 szykuje, więc mam jeszcze półtorej godziny. W siewniku nasiona już, tak jak widzieliście, wczoraj przyszykowałem sobie siewnik, ustawiłem. Zaczynamy siewy pszenicy odmiany Esuwilen. Tak jak tam jeden z bohaterów serialu Eurołany mówił, że żeńskie, czyli pszenica to jest ona, sieje się w dni też żeńskie, niedziela to też jest ona. Biorąc i idąc tym tokiem rozumowania, słuchajcie, to dzisiaj powinien być właściwy, odpowiedni dzień na siewy pszenicy. Jedziemy. Jedziemy. Działeczka przygotowana już przed piątek. Słuchajcie, w piątek przygotowałem działkę do siewu, ale wczoraj Piątek późnym wieczorem zaczęło sporo padać, także no niestety warunki do siewu były nieodpowiednie, zbyt wilgotno. Mazałoby się wszystko. A dzisiaj troszeczkę były przebłyski już słońca, ale wiatr wieje i wczoraj niewiele padało praktycznie tylko grzawka, także myślę, że powinno iść sianie dzisiaj dobrze. A jak będzie, to się przekonamy za chwilę. Dojadę na pole. Siewnik sprawdzony, słuchajcie, wczoraj, przepraszam Was bardzo serdecznie za te niedogodności, jakie tam wynikły podczas nagrywania wczorajszego odcinka. Po prostu telefon mi się połączył z głośnikiem w ciągniku przez Bluetooth i nagrywałem część filmu, kręcąc tą próbę, wykręcając próbę. Opowiadałem tam pewne rzeczy wam, ale nie było głosu. Dzisiaj już to się nie powtórzy. Wyłączyłem sobie Bluetooth w telefonie, także dzisiaj będziecie mnie słyszeć głośno i wyraźnie. Jestem, słuchajcie, dzisiaj sam. Gdyby majster był, to mógłby mi te dwa big bagi załadować na przyczepę i przywieźć na pole. Wtedy nie musiałbym tu zjeżdżać, nie traciłbym czasu na zjeżdżanie na gospodarstwo, żeby nasypać nasiona. Jak będę musiał 3 razy zjechać, to jest, można powiedzieć, dobrą godzinę na samo jeżdżenie stracę i jeszcze do tego paliwo. Ale zobaczymy, na razie jedziemy, siewnik zasypany, jedziemy zobaczyć, jak i czy w ogóle to będzie szło. Dobra, widzimy się w takim razie już podczas siania na polu.
I lecimy. Dosyć, dosyć dobrze idzie, słuchajcie. Pierwsza ścieżka zrobiona, 4 przejazdy. Dosyć, można powiedzieć, że jest ok. Ziarno na wierzchu nie leży, przykrywa się. Miejmy nadzieję, że po niedzieli zrobi się słońce. Przeschną te wszystkie siewy i będę mógł to zawałować. Różnie może być z tym wałowaniem. Do wałowania musi być ziemia przeschnięta. Musi się to ładnie zabielić. Niby od jutra już ma być bez opadów. Ma być więcej z każdym dniem słońca, także miejmy nadzieję, że tak też będzie. W piątek wyjeżdżam z żoną na 4-5 dni urlopu. Także jeszcze chciałbym do wyjazdu jak najwięcej zrobić, posiać. Środa mi odpada, bo w środę jadę do Warszawy z kolegą. Także no muszę dzisiaj trochę popracować, żeby to wszystko pogodzić. Nie mogę kosztem takich wyjazdów jakby służbowych do Warszawy zaniedbywać obowiązków w gospodarstwie. Polityka jest też ważna, ważnym elementem mojej pracy, ale no, praca, rodzina na pierwszym miejscu. Są priorytety, które w taki, a nie w inny sposób mam poustawiane. Sąsiad za miedzą też, nie pokażę wam tego, bo nie widać będzie w kamerze, ale <coughs> przepraszam. MTZ-em wykonuje orkę siewu.
Tu żabeczka co jakiś czas, tu jeszcze jeden się pojawia. Niemniej jednak to nie przeszkadza mi aż tak. To jest właśnie, słuchajcie, na tych naszych glebach dobre, że one są dosyć łatwe w uprawie. Tej gliny jest niewiele w gospodarstwie. Ta gleba jest taka, że po obfitych deszczach jeden dzień, pod warunkiem, że ziemia nie jest już nasycona tym deszczem, ale jeden dzień powieje i można z powodzeniem wykonywać znowu pracę polową. Jest taka ziemia, jak ja to mówię, czwarta A, bardzo wdzięczna w uprawie, nie jest tak wymagająca pod względem nakładów na urobienie tej ziemi, czyli odpowiednie jej przygotowanie pod zasiew czy pod sadzenie. Mówię tutaj o tych ziemiach, które są na naszym terenie. Są gleby czwartej klasy, gdzie są bardzo to gleby ciężkie, gliniaste. U nas takich gleb jest niewiele. Ładnie, czwóreczką jeżdżę na drugim zakresie. Też ziemniaków leży są. Ja mam nadzieję, że, słuchajcie, że te ziemniaki, przyjdzie mróz i je zmrozi i z nich będzie nawóz dla pszenicy, a nie będzie tak, że one będą mi tu rosły w przyszłym roku jako chwast.
Skałkowej, później w Tatrach i później właśnie testowanie siebie na wyższych szczytach górskich.
Tak, drodzy widzowie, trochę przylało mi tutaj.
I jak też zdobywanie doświadczenia na przykład na różnego rodzaju trekkingach bądź byciu w różnego rodzaju sytuacjach.
Puścił się deszcz. Zepsułem robotę. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Ja w pewnym momencie też poczułam, że to była rzecz, ja przez sprawia.
Kończę wysiewać drugi siewnik, byłem już nasypać.
I też ja byłam rzecz.
Kończę wysiewać drugi siewnik. Nie przeszkadzało. Jest szansa, żebym to zasiał, ale teraz sporo popadało przed chwilą. To by się automatycznie zaraz to wszystko ciągnie marzę. Trochę tej łęciny jest. Jest łęciny, trochę tutaj tak było. Cytryny nie ma, czyściutko by było. Myślałem, że wiecie. Plantacja bardzo czysta. Zresztą obok u kolegi na jego własnych polach też. Podobno jakiś podobny, z tym, że tutaj były dwie, trzy odmiany odmian uprawianych nasadzeniami na rozłożenie. Zobaczcie teraz z położenia leży. Troszeczkę się obawiam co do tego, żeby tutaj nie buszowała zwierzyna. Wówczas byłbym niezadowolony z tego faktu. Z drugiej strony tu przez miedzę też jest działka, na której jeszcze rosną ziemniaki. Może jakoś się to rozłoży tak, że nie będzie, jeżeli by się tak zdarzyło, że ta zwierzyna będzie próbowała tutaj zdobywać pożywienie i tym samym przerzucać, ryć tą ziemię, no to
Romantyzmu.
zważywszy na fakt, że obok jest też ziemia, może nie będzie tak źle. No i teraz się rozjaśni już.
Ja myślę, że na pewno część
12 na godzinę sobie jeżdżę. Dobrze. Dosyć to leci. Pole ubywa. Siewnikiem zrobiłem pierwsze 13 przejazdów. Jeden siewnik, długość pola to 12 arów. Hektar 20, hektar 36, hektar 56, hektar 60. Teraz dołożymy hektar 60. Mamy 3, 3, 20, czyli jeszcze dwa pełne siewniki by było, dwa zasypania by było po działeczce.
Proszę Państwa, cuda, cuda się dzieją, do Wigilii jeszcze ponad 2 miesiące, a tutaj już niektórzy ludzkim głosem przemawiają. Pan Michał Kołodziejczak wziął się za obronę rolników. Lepiej późno niż wcale. No może lepiej wcale tego nie robić, panie Kołodziejczak, ponieważ pan zdradził rolników. Nie wiem, czy pan sobie przypomina, jak poszedł pan na rozmowę w cztery oczy z panem Tuskiem, po czym wypiął się pan na Agrounię, wypiął się pan również na Samoobronę, z którą kilka dni wcześniej, dosłownie kilka dni wcześniej, zawarł pan koalicję. Tak, zawarł pan z nami koalicję, dzięki czemu nie wystartowaliśmy w wyborach parlamentarnych, ponieważ mieliśmy my, członkowie Samoobrony, startować z list Agrounii do parlamentu. Także panie Kołodziejczak, weź pan już, idź pan na ten szczaw, czy też kolokwialnie mówiąc, spadaj pan na ten szczaw, co ci za chałupą rośnie, bo to normalnie, no, kupy się nie trzyma, co pan robisz, no. Jak chorągiewka na wietrze, dosłownie, panie, weź się pan, uspokój i zejdź pan już ze sceny, bo twoje 5 minut już dawno minęło, oj dawno.
Klimatu, a my w takim razie lecimy.
Głosem o postawie. Wskazują na to, że ceny zbóż i płodów rolnych zniżone zostały do poziomu sprzed 2 dekad, a koszty nawozów, energii i paliwa rosną w tempie, które dla wielu gospodarstw staje się zabójcze.
Dzień dobry, jesteśmy na strajku rolników w Pyrzycach. Rozmawiamy z panem Adamem Walterowiczem. Panie Adamie, dlaczego strajkujecie?
Dzień dobry. Przede wszystkim chciałbym najpierw przeprosić za te utrudnienia, które musimy robić, ponieważ wyczerpaliśmy wszystkie
Mówią, że jeśli nie zostaną podjęte decyzje ratujące sektor, wiele gospodarstw może upaść, a rolnicy zostaną zmuszeni do odejścia od biznesu. Ostrzegają, że bez reagowania grozi katastrofa nie tylko dla nich, ale dla całego bezpieczeństwa żywnościowego kraju.
Znajdujemy się znowu na drodze, znowu na trasie <clears throat> z każdego rządu. Praktycznie znowu wylądowaliśmy na ulicy, brzydko mówiąc. O, tutaj trasie ciepło można patrzeć, na pewno to już zbiera. Tu gorąco rana, witamy, witamy, każdy znowu nie przerywa. Proszę Państwa, już pokażemy cały telefon na.
Wyłączną prerogatywę mieli poprzedni prezydenci. Pan prezydent będzie stał na straży niezawisłości sędziów, nieusuwalności sędziów i niezależności sądów, bez względu na to, jak będziecie tę konstrukcję bezprawia formatować.
Ale po drodze, czy jest prawdziwy KRS, wie pan, po drodze?
Więc ta ustawa, ona oczywiście jest powtórzeniem tej próby kolorowania, stygmatyzowania sędziów. Ona zakłada wykluczenie z zawodu 450 orzekających sędziów, 2000, którzy mają być cofani decyzją ministra, czyli władzy wykonawczej. Myślę, że to zachowanie pana ministra Żurka w Sądzie Najwyższym jest takim absolutnie doskonałym przykładem, jak ta neopraworządność swoimi buciorami chce wchodzić. On mu się nie uda. Najpierw próba osadzenia zaufanych ludzi w sądach, bo o tym mówił. Muszę mieć swoich zaufanych ludzi w sądach. To jest praworządność, to jest niezawisłość sędziowska, to jest niezależność. Wchodzenie z buciorami neopraworządności, kwestię później rozporządzenia. Absolutnie bezprawne i nie macie siły wobec nich zmiany myślę, że na tym etapie zawodu, więc to jest nie tylko pan Żurka, tylko też właśnie ta prawo ustawa pseudo-ustawa, pseudokonstytucyjna, która de facto jest likwidacji polskiego A pan Żurek ostatnie,
Ministrze,
O tym pewnie jak my mamy swoje zdanie na temat tej ustawy, natomiast ostatnia rzecz, Polacy oczekują jeszcze tutaj jeszcze jedna rzecz, która potrzebny. Ja mam nadzieję i apel do bardziej rozsądnych środowisk niż Platforma Obywatelska i pewnie bardziej rozsądnych niż Lewica, na przykład do Polskiego Stronnictwa Ludowego czy do Polski 2050, żeby nie iść tą drogą neopraworządności, brutalnego łamania prawa, bo ten problem powinniśmy rozwiązać wspólnie poprzez sformatowanie takich rozwiązań, które zapewnią praworządność, brak chaosu, stabilność orzeczeń, nieusuwalność sędziów, niezawisłość tych sędziów, niezależność. A ta ustawa tego nie robi. Pogłębia to.
Dobrze, panie ministrze, to
Ostatnie zdanie. Minister Żurek zachowuje się jak podpalacz, który przyjeżdża na miejsce pożaru i jeszcze próbuje dodać oliwy do ognia.
Dobrze, dobrze, pan marszałek Zięba.
Minister Ziobro trzymał się.
Panie ministrze, ja gdybym panu wypowiedź puścił tak w ciągniku i bez pierwszego pytania dotyczącego to dotyczy Żurka, to miałbym naprawdę takie ogromne wrażenie, że rozmawiamy o czasach ministra Ziobro, bo wszystko pasowało perfekcyjnie, co pan powiedział do ministra, ale wszystko co do joty, naprawdę.
Tak. Ja jedno zdanie. Wszystkie ustawy Prawa... Panie marszałku, jedno zdanie. Wszystkie ustawy Prawa i Sprawiedliwości przeszły cały proces legislacyjny, uzyskały podpis prezydenta i mają domniemanie konstytucyjności.
Ale to...
Taki jest fakt. Natomiast rozporządzenia
Marszałek Żywno.
Ale i tak,
różnego rodzaju działania są poza
Panie ministrze, marszałek Żywno.
panie ministrze, myślę, że ani mnie, ani wielu nas oglądających, panie ministrze, powiem, że to świetnie pasuje, co pan powiedział do czasów ministra Ziobry i to właśnie to było trzeba zmienić. Pan minister dzisiaj zaproponował. Bardzo proszę, chętnie posłuchamy, jaka jest propozycja obozu prezydenckiego, żeby znaleźć kompromis w tej sprawie i może to będzie jakiś sposób, żebyśmy się znaleźli.
Jacek Sasin, pan widzi szansę na kompromis?
Ja bym przede wszystkim proponował, żeby się nie powoływać na to, na jakąś praworządność w Unii Europejskiej, że oni mają nas rozliczać z praworządności w Polsce.
Funkcjonuje dobrze, nie wymaga korekt. No zdarzali się, że nawet przy możliwościach dokonania 5 zmian, że nie dokonywali żadnej.
Dobrze, Michał, dobrze, obronił trudną piłkę, a jeszcze potrafił sobie tak kontrolować piłkę, żeby wymusić troszeczkę atak na sobie, a przez to widzieliśmy od razu, sędzia też nie miał wątpliwości, co z tą akcją zrobić, rzut wolny dla naszej reprezentacji.
Ale mocne wejście Worobiowa, spokojnie tu wrócił do środka Lewandowski, 70. minuta spotkania w Kownie, prowadzimy 2-0.